To jest teatr i tu.
Dobrze Was widzieć, takich wystraszonych. <laughs> Witamy Państwa, bardzo dziękujemy, że jesteście dzisiaj z nami. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Mówię do naszej publiczności. Scena nie boli, scena daje radość, a ponieważ macie tyle talentów, postanowiliśmy Wam umożliwić pokazanie tych talentów. Zapraszamy do nas Joannę Kurowską.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Moich aktorów, obieży światów, nie wiem, no, dyrygentów. Pomachajcie do nas. Denerwujecie się?
Bardzo.
Bardzo.
Może jest jakaś osoba, która chce mieć już to poza sobą. Pierwsza osoba. Ktoś się zgłasza?
Napięcie.
Bo jak nie, to wywołam.
Czekamy na wywołanie.
Dobra, wywołanie, dobrze, to ja wywołam.
Ja to się rozryczę zaraz.
Czy wszyscy muszą wychodzić?
No ona będzie wszystkich wyczytywać.
Proszę Państwa, kapelusz na randkę, a teraz modelka zaprezentuje nam kapelusz na śniadanie. Jest to kapelusz w truskaweczki. Ja się nie dziwię tu po niektórym, że zgubili serce. Na śniadanko. Piękna propozycja.
Jak takiej dziewczynie nie robi zdjęcia?
A jak takiej dziewczynie robić zdjęcia?
Zawsze musi być interwencja.
To jest propozycja, proszę Państwa, letnia. To jest propozycja letnia na śniadanko. Ale jest również propozycja na Sylwestra. Ale ta się nie podoba, więc jest propozycja inna, propozycja okularowa. Włosi kochają okulary, kochają szaleć, potrafią się bawić.
I minimalizm, jak widać.
Tak, jest tak, minimalizm ewidentny. I jest wiatraczek, no coś cudownego! Proszę Państwa, jest to propozycja na pewno letnia, na upały w Mikołajkach.
Powrót do lat dziecięcych.
Wiatraczek się zawsze przyda. A teraz, co my mamy teraz? Proszę Państwa, to jest na plażę. Kiedy idziemy na plażę w Mikołajkach, zakładamy taki oto kapelutek, ale nasza kochana Włoszka, nasza kochana Madzia wygląda we wszystkim pięknie. Gosia, przepraszam. Nasza Małgosia wygląda we wszystkim pięknie. Czy to jest kapelutek na plażę, czy to są okulary na plażę.